51 2 KW i 65 AKW. No jak utrudniała? Wyprosiła ich z mieszkania, ja wpuściłem ich, zapaliłem światło w pokoiku, żeby sprawdzili, czy nie ma nieletnich. Oni nie wykonali swojej służby, swojego wezwania w 100%. Ten mamę mi zawinął, siedział w telefonie, tam mamy poskręcali, nie sprawdzili nawet, czy tam nie ma dzieci. KW, czy słusznie? Ja pierdolę, nie wierzę w to, nie? Tak, i 65 AKW. Dość, że wpuściliśmy ich do swojego mieszkania, to jeszcze zarzucają mamie, zarzucają pani Gosi coś takiego jak nie stosując się do wydawanych przez funkcjonariuszy policji poleceń, a oni sami nie wykonali swoich poleceń, które mieli we wezwaniu, żeby sprawdzić, czy nie ma nieletnich.
Stalker wpłacił 4 zł.
Nie mam siły już na to, nie? To jest chore. No trudno, widzowie, no. Pamiętajcie, nie zadzierajcie z policją, bo was kurwa zniszczą.
Dzwanakonda wpłacił 5 złotych. Pozdrów Krzysztofa Golicza vel Anakonda, największy fan Mariusza w Polsce z Zapizdowia Górnego.